Piosenka na dzień dobry. Jaka dzisiaj pioseneczka? Oj, taka niemrawa coś. Coś niemrawa. Co to koteczki nie mają siły z głodu? Śpiewać, tak? No strasznie marna. Tylko kuska się sprawdza. Kuska tylko. O, troszeczkę cieniutko, cichutko. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Och, no dobrze, no już wystarczy. Ładnie pośpiewałyście tak. Dobra, kochane moje, już bierzemy puszeczkę dla was jakąś. O, może taką tym razem, dobra? Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Już, słoneczko. Już, słoneczko, chodźcie. Opka, lopka, lopka, lopka. Tak, bo tu woda. Bo tu woda. No i co tam, jak se z ciotką Regają tutaj żyjecie? Jak sobie radzicie? Hmm? Jak sobie kotki radzą z cioteczką Gają? Jak sobie radzą, proszę. Proszę, jedźcie sobie, jedźcie. Dużo sobie jedźcie, ile chcecie, proszę. Tak jest. Troszeczkę dla ciotki Gai zostawimy. O. Super. No super. A ty, Niunka, zawsze musisz tym tyłkiem się ustawić. Chodź no tu. O, będzie widać kociaczka twojego. O, teraz pięknie widać. Apetycik to one mają, te bączuszki śliczne. <laughs> Jakie one są piękne. Dzień dobry wszystkim. Ja pójdę poszukać Gajunię. Troszeczkę tutaj zamieciemy odrobinkę. Odrobinkę zamieciemy. No i zobaczymy, jak nam dalej pójdzie.
Dzień dobry, słoneczko. Dzień dobry, kochanie. Popatrz, jedzenie mam dla ciebie. Ale czy ty mogłabyś się uspokoić? To dla ciebie jedzonko. Żebyś nie była głodna. Bo przecież oni wszystko zjadają, a ty co? No. Kochanie, ty byś miała domek już 100 razy ze swoją urodą, wiesz? A tak się zachowujesz, że za 100 lat może będziesz miała domek. Jesteś wielki łobuziak, no wielki. Nie bój się, słoneczko, czemu się boisz? Zobacz, mamy tu dla ciebie jedzonko. O, popatrz, jedzonko dla kotka. No, zobacz. Amciaj troszkę. No, zostawię ci tutaj. Zostawię i idę, żebyś zjadła. No, jedz, słoneczko, bo ci zjedzą wszystko i znowu zostaniesz bez niczego. Musisz sobie radzić, Laluniu, ale ty jesteś śliczna. Dobra, papa. Zobaczymy, czy będę miała pomocników jakichś. No, chciałabym mieć, bo mi samej bardzo tutaj trudno i ciężko i nie ma pomocników. Nie ma, jest jeden pomocnik. Co ty jesteś za pomocnik? Pokaż. Buczynka. Buczynka pomocnik. Buczyneczka, tak. No dawaj, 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 dawaj. Mamusia już bezcześci kuwety, które dopiero posprzątałam, a moi pomocnicy pięknie pracują. Pięknie. Kto to jest drugi pomocnik? Pokaż. Pokaż. Ty jesteś Laścinka? Pokaż piętę. Nie, ty masz białą łapkę. Ach, ci łobuzie, ty mały. Jaworek. Jaworek. No. Super. Super, super. Troszkę zamiecione. Na ile się tu udało. Mam nadzieję, niedługo nie będzie tu żadnych kotków i zrobię piękny porządek. Tak? Łącznie z ozonowaniem. Ale kiedy to będzie? Przecież Gaja jest. To nie będzie. Dobrze.
Dobra. Pomocnicy. Ja tu zapomniałam, że się nagrywa. Tu chyba będzie coś lepszego do pokazywania. O, tu jest coś lepszego <laughs> do pokazywania. Fajnie. Fajną mają zabawkę, co? Może im zostawię taki zjazd. Jak w wesołym miasteczku. No i co tam, bączki? Fajnie? Fajnie się tu bawi. Fajnie, maluśku. Maluśku. Co to za łobuz? Co to za łobuz tu wpadł? Co to za łobuziak? A to klonik, misiek. Wielki, piękny kot. No widzisz? Fajną macie zabawkę. Fantastyczna. Widzicie, jak to mało kotkom do szczęścia trzeba. Coś nowego po prostu. O. <laughs> Aż się prosi, żeby im zostawić taki plac zabaw. Człowiek po swojemu chce posprzątać, a one wolą tak. No, jak tam? O, proszę. Jakie fajne tutaj zawody we wspinaczkę. <laughs> Naprawdę muszę im tutaj coś wymyślić takiego. Niech się bawią niuńki, przecież zobaczcie, jak świetnie. Przecież rewelacja.
I na dół. Tak jest, ślizgawka. Ślizgawka dla kotków powstała. Poprzez zgromadzenie tych wszystkich rzeczy. Ale fajna ślizgawa. Ale super. Kto to się bawi? Bawi się Jaworek z klonikiem. Także wszystko... Nie. O, teraz klonik, o. Teraz klonik do góry. O, to jest klonik, to jest klonik, tak. A to jest chyba buczynka. O matko, <laughs> teraz już się pogubiła. Nie, no to jest rewelacja. Ja im muszę tutaj zostawić taki plac zabaw. Troszeczkę go zmodyfikuję, ale niech mają taką ślizgawę, a co tam? Przecież to jest piękna sprawa. Piękna sprawa. Czekajcie, Niki, zaraz zrobimy. Zaraz tu zrobimy porządki. A, to chciałam zanieść tu, bo to już jest niepotrzebne. Tak naprawdę. Jeszcze raz muszę odsunąć. Cześć! Cześć, kochany. Nie, bo się nie idę do ciebie, nie idę. Nie. Wolno, nie idę do ciebie. Widzisz? Cześć, słoneczko. Jak się masz, kochaneczko? Dobrze? Dobrze. Cio? Będziesz nadzorować pracę? No jednak troszeczkę chciałam im dać tam na dół, wiecie, bo znowu nie wiem, kto tutaj tak nabrudził. Przecież dopiero co zamiotłam. Dopiero co zamiotłam, kochanie. A tu znowu. A tu znowu takie są historie, że musimy poprawić.
No, teraz będziecie mi pomagać. Okej. Dobrze. Tu się i tak nie da wszystkiego posprzątać tak jak trzeba. Prawda? To co, niunieczki, co by wam jeszcze znieść na dół? A co by wam zostawić? To wam damy na dół tym razem. To wam damy na dół. Tu wam zaraz zrobimy jakoś inaczej. Tak. Chociaż ta rynna była taka fajna. No, proszę, macie rynnę. Macie rynnę fajną. No, taka, co wam się nie rozwali chyba zaraz. To wam damy tu. To wam damy tu. Ciotka wszystko zepsuła. Wszystko zepsuła ta ciotka. Jak to wszystko było. Dobra, nie będziemy tak robić. Jednak nie. Bo ktoś tu będzie zaglądał, myślał, będzie sobie myślał, Boże, jak ona ma w tym kocim pokoju. Przecież to jest coś strasznego. Okej. Woda. Proszę. Zobaczymy, co u cioteczek i koniec pracy na dziś. Jednej porannej, a reszta jeszcze przede mną. Cała najgorsza praca, czyli iść do pracy. Ble. Dobra. Chciałam im zrobić zdjęcia, ale widzicie, że to jest niemożliwe w tym momencie. Po prostu <laughs> niemożliwe. A im przyszłym domkom polecam taką zabawkę z Zooplusa, tunel i taki sześcianik, bo one uwielbiają się w tym bawić. Ech, ale mają humorki fajne. No naprawdę jest tutaj koci raj w tym momencie. Aż się nie chce wychodzić. Mogłabym tu siedzieć cały dzień zamiast tego, co mam dzisiaj do roboty.
No dobra, kochane moje bączuszki. Jesteście cudowne, buziaczki. O, o, o. O, o, o. O, o. Łobuziak, łobuziak, mały łobuziak. No i co, zahaczyłeś łapką? No ładnie. No ładnie. Ale jak jeden, to już i drugi. I tak jest. <laughs>